Co mi się tu wczytało? Jakieś chińskie napisy, kurde. Hmm. No nic, zobaczę, co to w ogóle jest. Nowa gra, niech będzie. No, nowa gra. Tak, oczywiście. Przytrzymaj A, żeby biec sprintem. Co to jest, jakiś New York czy inne Tokio? No i co ten Square Enix i United Front Games przedstawiają?

有得几串呵呵喂<麼>有冇货 yeahyougotthemoney 喂前方右边咩啊有个码头警卫佢由后面上紧嚟啊稳人截住佢啦冇可能我哋呢度太远啦路好嘅细路唔好乱嚟啊 look i can get you three four keys a week if you want 嗯打点喂

Tego biednego człowieka. Aż młoczy wyszły na wierzch. O cholero, biegnij, biegnij! O. Oj, nie uderzy. Biegnij za tym nazem, biegnij, kurde! Dobry jest. Skakuj. Tepczą nam podpięta Hops, hops. Biegli. Hops, hops, hopsa. Wytrącił noże! Tak, tak, tamten rozbił. Co tu się w ogóle dzieje? No i co? Stoimy, tak? No i co robimy, gościu? Masz jakiś pomysł? Zostałeś aresztowany. Okej, no i co? Biegnij za tym nazwem, kurde, co tu się w ogóle dzieje? Jakaś niewidzialna. No dobra. No i co nas? Czekamy. Policja nas dotarła. No, nie wiem o co tu chodzi. Podążaj za nazem. No i biegnę. Nie wiem, czy ja mogę dogonić jakoś. Na przykład, wyjdę sobie tutaj. Zabiegnę dalej. Wow, chyba o to chodziło. O kurde! Dobre. Oj, stać kurwa, stać. No nie, spiedolaj. O Jezu, ale ja bluźnię. Co za gra? Dobrze. Dobra i biegnij. Następne drzwi wyważ. Hoops. Hoops. No, znowu kliarze. Nie ruszać się. Wow. Coś pominąłem. O, aresztowali mnie. Występują. William w tej chwili nie ma ok? Ok? Ladies and gentlemen, Jackie from More Prosperity, man. Oh shit, Jackie, mam. Lana, jak jesteś? Jakie języko nie mówią? Angielski jest wymieszany z takimi starochinskimi. Wait, man, you look like shit. Hey, fuck you. Trochę to zrozumiałem akurat. Nie wiem, czy my nie jesteśmy w do tego. Nie wiem, czy my nie jesteśmy w stanie. Nie anyone. Jackie Ma still looks good. Jackie Ma is still the same old. Oh, oh Fuck, they finally deport your ass from the United States? No, it's mutual. Time I came home anyway. Yeah, lock up. Home sweet home. So what they get you on? Nothing that'll stick. Ha! Well, don't let them pin any extra shit on you. Fuckers will try, let me tell you. Once they hear you're your it happens all the time. Hey, so you still in touch with any of the guys from there? A few, you know. People kinda go their separate ways, but you remember Winston? He's moved all the way up to Red Pole and the Sun on Ye. I've got a couple of things going with him right now, matter of fact. Huh. Red pole and the sun on ye. Shit, Dog Eyes always said he'd be running that neighborhood. Oh, Dog Eyes is a red pole too. And still a total poke guy. He was the one who got Winston in. They were pretty tight back then, but now hey wasn't dog eyes hanging shoky you know, it was a long time ago hey remember when we were kids and you stabbed dog eyes with a pen you totally saved my ass that day oh man i gotta tell winston that story he'll fucking love it man way fucking shen in the flesh i can't believe it yamoshish yeah looks like i'm out of here so wy... hey, jackie So uh, Wyjdzie like za 15 lat, sądząc po ilości narkotyków, którą ze sobą dźwigał. Mhm, mm dostanie wyrło pewnie zaraz. Zapowiada się nieźle, mimo że początek był kiowy. It seems that the evidence against you has failed to appear. How do you explain that? You must be a very dangerous man, Wei Shen. That is exactly what we want people to think. I trust that my men weren't too rough on you, officer. You might ask them the same question, sir. Those guys are out of shape. It paid off, though. I made contact with Jackie Ma. I'm in. Good work. Use him to get close to Winston Chu. Do whatever it takes. Raymond here will be your handler. You'll report everything through him. Our intel suggests that Winston is looking for muscle. You need to find a way to make him trust you. I have done this before. Not in Hong Kong. American gangs, even Asian ones, don't compare to the Triads here. The Sun on Yi is the most powerful Look, gang. Raymond. Your, your name's Raymond, right? Yes. I grew up with these guys. I know who they are, what they are. All the intel reports in the world won't give you that. We want the Red pulls. The lieutenants like Winston, all of them. And most of all, the Dragonhead. Candidly, way previous attempts to get close to him haven't panned out. We don't have much to go on. That's why you're here. I'm hoping that you can bring something more to our investigation. I understand, sir. Look, the sooner I'm on the street, the sooner I can start. Raymond, but away. Good luck out there. Respectfully, sir, are you sure about him? He'll be under extreme stress maybe for a very long time. Now, I'm not sure he has the discipline to hold up. According to the file, he has a history of... of extreme behavior. Yes. And an astonishing number of convictions. He obviously blames the twice for what happened to his family. It could turn into a vendetta. Raymond. Wei Shen is perfect for this job. Ta, też tak, myślę, że do tej się do Wait, chef? Man, this is going to be great. Yeah, thanks again, Jackie. I appreciate the intro. No problem, man. By the way, you know I tried looking you up a few years back, but I couldn't find shit. Do they have internet in America? <laughs> I think they're getting it next year. Guess you were in prison or something. Come on, let's get out of here. Still getting used to being back, huh? Yeah. So Winston's a red pole now? All this territory is Winston's. The dog eyes pushing in. They're both red poles. Dog eyes always was an asshole. Turns out Strasznie gangsterskie przyzywki. Oh, hello. Możemy się na moment zatrzymać. O, kurde. Nieprzyjemny jesteś, stary. Tam też tak nieźle? Klimat jest fajny, kurde, na takie wąskie uliczki Szanghaju czy tam jakiś inny Hongkongu. Spoko.

Le ich tam porył, dawaj gościa. Ej, no z drzwiami walczysz, chłopie. <grywy> Le ich tam porył. Dawaj go. Brrr. Oho. Jau, yo, yo yo ty z serio? Jesteś już trupem. Dawaj, Wei lej się z nimi. Chwyć go i... Nim. Następnego chwyć. Uduź go. Dobry wrestling. Dobra. Już kolejny leży. Ej, hey, jebaj się. <muchy> Dawaj, <go. muchy> Dobrze. No i tak niższą, całe otoczenie. Tam już jakiś leży nieprzytomny. I o ja ci mi ja ci pchnę. Dobrze. A mogłem go dobić. Dobrze. Zaliczył glebę. Jest jeszcze jakiś chętny. O, jest.

It's pure kiko talk. Hi, man. Uh, they attacked us. Seems to me you could use some better help. You <laughs> yeah, Winston, I don't like this cocky little. Oh <laughs> wait, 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 wait a minute. <laughs> Dang Yatsung, I do remember you. You had a, a sister, right, Hamaya? <laughs> yeah, Mimi. Mimi, Mimi Shen. I remember her. Hung out with dog eyes? No offense. I so Where is she now? She's dead. Ah. Sorry. Oh, you see So ten guys, huh? You feel this? That's just crazy. Try capable. <laughs> we'll see. Conroy. Tia, wygląda na to, że jakieś zadanie kurwa, dostałem. Ej, Jackie, zostań chwilę, Jackie Chan. Ej, będzie teraz opowiadanie o komplu. All right, you be a tough guy? Let's see if you can handle yourself. Dude, see what he's got. Great, that's Tutaj terrifying Aha So you're the tough guy wszyscy everyone's talking about You like that? Hey, you think you can fight? Okay. How no about that? I bet you fought that. all you got? You think you're hot shit, huh? Let's see what happens when shit. Nice. Trzech.

Tak jest Tak jest po już gościa i wryło dobra chyba przetrwałem hey, go, man, yeah? boss we were just leaving Ciao, <laughs> and it was just getting interesting too Winston my old friend so good to see you how's your family huh? What do you want, dog eyes? Oh, Winston, wait, wait, wait. Brother, I just came to talk to you, man. For old time's sake. Let's work something out here, okay? We can share the night market, huh? We're both Song on Yi. Both grown men. We shouldn't be fighting like children. <laughs> hey, who's the new blood? It's Wei. You remember Mimi Shen? Back when you first started getting girls with Big Smiley. Oh Mimi. Oh yeah. First guy mm. ever sucked my cock. <laughs> eh, so what? Way's your brother. And I was the first guy who ever stabbed you. You remember me now? Whoa, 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 wait, what the fuck, man? Seriously, Way? I apologize. I'm really sorry. Your sister blew me. You guys see you are in the <night> <insert> <No. laughs> warehouse. <się niezłe> <smusy> To so stay the fuck out. Hey, tell you, sir, Ta, przekręci do ciebie. Chyba, że ty się wcześniej przekręcisz, hamski ubie. Yeah, yeah. to be my Jackie, złoto się, sure understand I'm in control, Got it? Got it, boss. Okay. Do pierwszego sprzedawcy mamy się udać, tak? Tutaj jaki targ zajebiście to wygląda Więc, ja będziemy tak leźli

Hooks went deep. And once you start on that shit, it's mm. hard to stop. For anybody. Yeah, once you started. Oh man. And it was dog eyes that got her into it? Yep. Fucking dog eyes. Oh, yes, Pierce had into the Joey Quan sells pirate DVDs. Let's start with him. Hey little brother. We work for Winston. I understand. How can I help?

We're collecting for Winston. Winston? The guy said he is in trust here. We're here to clarify that. What? You want to be the guy we use to clear up the confusion? I'm not afraid, you guys. komponujemy gościa. Nie problemów. I'm glad I can make you see reason. Take the money. Czerwoną walutę, ok. A wynik triady. Dobra, następny koleś. Biegniemy, biegniemy. Nie ma się co osiągać. Jest już kolejny. Dawaj, dawaj, dawaj. Wynstry?

Za słabo się biłem. Dawaj, dawaj. To jednym ciosem mnie je powalił. Co to w ogóle jest? Dobra, biegniemy dalej. Kolejnego obsłużymy tutaj. Hej, cześć. Nie, to nie jest sprzedawca. Mój. Smoczy kop. Kurde, to jakiś miejscowy. Dawaj, tutaj. No i co z tego?

Tak jest. W roku nieżki. No jest jeszcze jakiś chętny swaniak. Tam już widzę mój Majki. Ta i dobra. Już odbieramy pieniążki. Show me the money. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, czerwoną walutę. Udaj się do rzeźnika, dawaj biegniemy Majki do rzeźnika. Czy jak ci tam? O kurde, jedzenie i napoje trzeba kupować. No nieźle. O. Tu z tymi cwaniaczkami trzeba się rozprawić. Dobra, dawaj kości. ufti. ty! Dawaj go, dawaj go, dawaj go. Tak jest. Majki go tam widzę, strzelił w ryło. Dobra, wróg u Super poleciał. Dawaj, rzeźniku. Do... he was demanding 20 times the normal payment maybe he has a drug habit for a small fee winston make sure you don't have trouble with gangsters That's he, very super Przyjemnie się z tobą robi outfitted over here people need to know you're one of us we got an image to maintain people got to know you're successful Kolejne Tak, szczególnie ty jesteś gustownie ubrany, Majki. Hopsz. O, niezdarność minus 5 punktów. O, kurde. To za niezdarność? A, tutaj widzę. Dawaj. Korpus. Mm. Podrobiony t-shirt w serek Hang Sui. Nie, w tym podkoszulku znacznie lepiej się prezentuje, widać moje wszystkie dziary. Zakup, spodnie sobie biorę, buty, trampki, biorę. Nakrycia głowy. Nie, nie chcę. Łańcuch oczywiście, obowiązkowy. Smok z koralików. O kurde, nie kupię. Też nie mogę kupić. Upodobniłem się do Winstona Churchilla. Czy jak mu tam. A Winstonowi muszę oddać kasę. Upodobniłem się do Mikeya. No i co? You're so man. All this teen, teen, teen like you were born to do so this. Hey, Jackie! You want to tell her what's going on? Just keeping an eye on things. Yeah? What would you see? I tell you what I didn't see. Nothing to be impressed about. I'm watching you, new guy. You fuck up. What? We're going to throw down? What kind of grade school shit is this, huh? I work my ass off all day, so fuck off. Ostry zawodnik. Wow, loko. A Jackie Chan to jest, zapomniałem muszę skojarzyć z Jackie Chan. Fiu, fiu. Le dobra. Podoba mi się ta gra. Można tutaj niezłe mordi się dać. Yy, nu nu nu. Bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Dobra. Okej, okay, to chyba będzie na tyle. No cóż, następnym razem będzie lepiej.